Po ponad dekadzie przerwy Japonia wreszcie wróciła do kalendarza W R C. Na asfaltowych odcinkach specjalnych wokół Nagoi o tytuł mistrzowski w W R C dwa do walki stają Kajetan Kajetanowicz oraz Maciej Szczepaniak. F I A Rajdowe Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziesty dwa. Transmisje z Rajdu Japonii. Piątek, jedenastego listopada o dwudziestej trzeciej czterdzieści O S dziewięć Jezioro Mikawako jeden. Sobota, dwunastego listopada o piątej trzydzieści O S dwanaście Jezioro Mikawako dwa. O dwudziestej trzeciej czterdzieści O S piętnaście Asahi Kougen jeden. Niedziela trzynastego listopada o szóstej O S dziewiętnaście Asahi Kougen dwa. Retransmisje z Rajdu Japonii. Sobota dwunastego listopada o trzynastej dziesięć O S dziewięć Jezioro Mikawako jeden. O dziewiętnastej trzydzieści pięć O S dwanaście Jezioro Mikawako dwa. Niedziela trzynastego listopada o trzynastej dziesięć O S piętnaście Asahi Kougen jeden. O osiemnastej pięćdziesiąt pięć O S dziewiętnaście Asahi Kougen dwa.